Próba nagrania w jakości HD na pamiątkę na YouTube. Tylko co przyjechaliśmy, ośrodek Skowronek.
Dzisiaj jest 21 maj.
Już
Pierwszy wyjazd z nocowania.
chudy pali grilla z genialnym stołeczkiem. Ten stołek wystawię na YouTubie. Już chudy rozlał piwo.
To nie ja rozlałem, a ty rozlałeś. I to nie swoje Beaty.
Tu stoją nasze samochody. Znaczy to jego. No tu mój.
Które?
Tu jest domek. Nas jest w sumie pięcioro. Parter. Druga klasa, czwórka z nich wszyscy będą spali na górze, a ja sam jeden jak król panisko na dole. Samiutki.
Bo na górę się nie mieści, żeby wejść.
Idę dookoła domku, zobaczę, co słychać w wyjściu ewakuacyjnym.
Tu idzie Dancia. Ona idzie za domek siku zrobić. Nie wie, że tu jest kibel.
Nagraj domek w środku, jest fajnie.
Tu jest domek. I tak jak powiedziałem, to jest pierwsza klasa, ja tu sam będę spał. A tu jest Magda.
Dzień dobry.
Jedna z tych ulubionych córek moich znajomych, o których świat wie. A tam są schodki na górę i pozostała część wycieczki tam śpi. Tam druga klasa jest. <laughs> Schodki. Już pojawiają się łóżeczka. Z jednej strony i z drugiej strony. To był gdzieś widok, ale nie mógł się dostać. Firanki są tak zrobione. O, oj, brudno szyby.